No witajcie, moi drodzy. I dzisiaj, tak zgodnie z zapowiedzią, miała być pierwsza relacja właśnie z działania mojego magazynu energii, czyli stacji ładowania Bluetti, ale niestety napotkałam następną trudność, ponieważ tutaj na dwie książeczki dostarczone przez dystrybutora żadna nie ma polskiej wersji instrukcji obsługi. I owszem, chociaż jest angielska wersja, którą ja zrozumiem, tutaj Wam tak pokrótce pokażę, ale no, na pewno będzie to dla mnie trudniejsze, ponieważ to jest techniczny język, niż po prostu jakbym to czytała w języku ojczystym, w języku polskim. Pewnie będę musiała też niektóre zwroty się tłumaczyć sobie w Google. Jeszcze w ogóle poszukam właśnie instrukcji obsługi w języku polskim, ale w internecie, tak, bo często jest, mam nadzieję, że będzie. No ale muszę tutaj powiedzieć, że ten brak polskiej instrukcji to jest duży minus, ponieważ właśnie przepisy są obecnie takie, że obligują właśnie producenta albo dystrybutora do dostarczania instrukcji w języku danego kraju, w którym właśnie albo produkuje, albo dystrybuuje, albo jedno i drugie właśnie dane urządzenie, więc po prostu tutaj jest no niedopatrzenie niestety ze strony sprzedawcy albo producenta, chociaż nawet jeśli producent nie dostarcza właśnie w tym języku tego danego kraju, no to sprzedawca jest zobowiązany. Akurat to wiem, więc to na 100% jest sprawdzona informacja. No nic, słuchajcie, także po prostu nagrywam to, pokazuję Wam to, no wierzcie mi na słowo, że no nie będę strona po stronie Wam tutaj wertowała, ale wierzcie mi na słowo, że po prostu żadna z tych książeczek nie ma po polsku, a tak jak mówię, po angielsku ja zrozumiem, ale no trochę to dłużej potrwa. No i mówię, to jest duże nieudogodnienie, ponieważ nieudogodnienie, <laughs> nie ma zresztą chyba takiego słowa, no duża trudność, ponieważ na przykład, no dajmy na to osoba, która w ogóle nie zna języka angielskiego, ani żadnego z tych języków, które to są w książeczce i nie musi znać wcale, bo no, może znać tylko swój język ojczysty, no to będzie miała na przykład duży problem, tak? A jest osobą na przykład, która no, mniej biegle posługuje się internetem niż ja. A poza tym mówię, jeszcze nie wiem, nie sprawdzałam jeszcze, czy ta instrukcja będzie w tym naszym języku w internecie, czy nie. Miejmy nadzieję, że będzie, no ale co w wypadku jakby nie była. Także naprawdę, wiecie, akurat te przepisy obligujące do danego języka, instrukcji w danym języku, to są akurat dobre, no i powinny być przestrzegane, no ale jak widać nie są przestrzegane przez wszystkich. W każdym razie, no jeszcze raz Was przepraszam, taki właśnie tutaj krótkie wyjaśnienie dla Was. No myślę, że jutro już się uporam, nawet jeśli nie znajdę właśnie tej instrukcji w języku polskim, to się uporam z tą angielską i jutro już będziemy robić jakby taki pierwszy test, no, czy tam bardziej może relacje z ładowania, bo najpierw już to już zresztą to tam z doświadczenia wiem, że najpierw trzeba naładować takie rzeczy, żeby je uruchomić. Także poczekajcie, jak najszybciej wkleję już ten właściwy filmik, a póki co życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego, jak najszybszego. Pa!